I yo, siemanko, z tej strony Sebciokebcio, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. <clears throat> Z góry chciałem was przeprosić, bo doszło do małego nieporozumienia. Ten filmik jest taki po prostu, no też taki przypadkowy, bo miał być F1 Manager, no właśnie na czwartek, na dzisiaj w sumie, kiedy to nagrywam. No ale okazało się, że ta gra nie chce się odpalić. Próbowałem cały czas odpalać, nic się nie odpala. No więc dlatego nagram dla Was F1. No i też nagrywałem wczoraj filmik z F1 na jutro, na piątek. No i wtedy mi się nagrało i to miał być ten oficjalnie wtedy miał być ten oficjalny początek. No i tam gadałem, że to pierwszy raz, no ale co ja teraz powiem. Pierwszy odcinek z F1 23. Nie wiem, jak się robi te... No ale więc mniejsza. Nie, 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 nie. W tym momencie zagram sobie nowy tor Las Vegas, który nie jest łatwy, bo próbowałem go przyjechać. No jest naprawdę bardzo ciężko. Oj, przepraszam. Dobra, a więc ja sobie wybiorę sobie mój ulubiony zespół Formuły 1. Bardzo dawno mu kibicuję, jeszcze przy tym jak był taki potężny. Jest to Red Bull oraz Max Verstappen. Oj. Powiększę.
Dobra, strukturę jeszcze weekendową tylko. Będziemy bez kwalifikacji. 25%. Oj, coś tu się dzieje z tą kamerą. Czy to jest ten? Oj, poczekajcie, urządzenie wyłączone. Zrobiłem sobie zmniejszone, bo strasznie szybko się łamią na Grand Prix oraz tam tak dalej.
The driver grid order for today's exciting race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. And Lewis Hamilton completes the front row. As we continue through the rest of the grid today, we have Stroll, Perez, Sainz, Russell, Fernando Alonso, Leclerc, Sargent, Albon, Gasly, Magnussen, Hulkenberg, Ocon, Bottas, Oscar Piastri, Tsunoda, Norris, De Vries, and Zhou Guanyu. With preparations almost complete, let's head down to the track. Anthony Davidson joins me once again in the commentary box, and it's fantastic to have you with us here.
Dobra, a więc pięknie. Jeżeli przejdziemy sobie tak, ale jako że ja to muszę jechać oczywiście na odwrót. A więc zaczynamy wyścig. Pierwszy wyścig w F1 23. Mam nadzieję, że dobry start, ale mi się wydaje, że tak. Dobra, Stroll trzeci. Bardzo dobra pozycja.
Oj, no tu są te problemy. Hamilton walczy z Lance Strollem, w sensie Stroll walczy z Lewisem Hamiltonem. Uj, o, w ogóle przegapiłem to hamowanie. Dobra. <clears throat> Oj, też tutaj myślałem, że spokojnie będzie przepływać, a nie. To kolejne hamowanie do mocnego znowu zakrętu. No i ja wam przyznam tyle. O, Hamilton mnie zaatakował, aż mi prawie wrócił, a Stroll też to wykorzystał. Ale jestem Red Bullem i się mogę rozpędzać do niesamowitych prędkości. To odbieram sobie, to odbieram tę pozycję. Już Sergio Perez już za mną, pięknie wykorzystał Meksykanin swoją sytuację, szansę. Bo pierwszy raz przyjechałem całe kółko Las Vegasu. Ach, no to nie mogę się jeszcze wyczuć. No też troszeczkę opóźnione, ale przynajmniej teraz jestem w zakręcie, wmieściłem się chociaż w niego. Lekkie muśnięcie to było chyba bandy. Zakręty na Las Vegas są dla mnie najgorsze. No nie ma najszybszego sektora pierwszego. To już Perez chciał mi wyskakiwać. No i teraz Hamilton będzie atakować Sergio Pereza. Ja się będę rozpędzał. Ja się słyszę, czy zaraz już go minie. No i to już jest ta ucieczka. No i dzięki temu, że tam walczyli, to kolejne najszybsze hamowania <clears throat> w moim wykonaniu.
Okay, DRS is now available.
O, tu totalnie opóźniłem zakręt. Ale się w niego wmieściłem tak czy siak.
Tym razem dobrze przyjechałem tam przekonany, ale Hamilton. <clears throat> W sektorze pierwszym nie jestem szybki. Niestety, no ale sektor drugi i trzeci to jest już coś innego, co innego. No to musi być mocne hamowanie do zakrętu, a ja tutaj tracę. Jestem rozpędzony, no to jest ciężko się ten. Zatrzymał wewnętrznej. Może go dam radę jeszcze skontrować.
Okay, you've got your position. Try to keep focus.
Czy to jest DRS? Proszę, żeby tak. Tu nie ma DRS na tej prostej. Teraz trzymać się blisko Hamiltona w czasie pierwszego zakrętu, to będzie coś. A tu jest DRS? Tu w tym miejscu jest DRS. Się trochę do niego zbliżę. Jeszcze bez ataku.
You've lost some time to the car behind.
Aj, no i to jest to też, nie? Jest to sytuacja, no na szczęście wyjechałem tak, że nie dostałem ostrzeżenia. O nie! No nie!
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Nic się nie uszkodziłem. Nie, tak lekko wygląda, jakbym uszkodził jednak. Kurczę, wszyscy, że chciałem się zapytać, to walnąłem w bandę i teraz tutaj nie mam DRS-u, który by mi się strasznie przydał. To się spróbuję szybko przyspieszyć. Dobra, jestem tutaj w milisekundzie, to jest tyle dobrego. Już za chwilkę...
Okay, we're approaching the pit window. You're going to be on the soft.
Tak jest, już za chwilkę powinienem zacząć nadrabiać. Do nich.
Wiem, jak to jest, zużycie opon. Ja trzeba przyspieszyć, żeby mieć ten DRS tam. <clears throat> No znowu, no przepraszam was, ale nie umiem tego przejechać. To nie ma DRS, tutaj teraz będzie ten zakręt, którego musiałem nawet zmienić bieg, żebym mógł wyhamować. Proszę, żebym tu miał tego DRS-a. Tak jest, mam. To będzie wyprzedzenie Hamiltona. Napędzamy się. Zdecydowana różnica prędkości. Oj! To jest po prostu objazd siedmiokrotnego mistrza świata.
Okay, good work. Great pass.
Już zjeżdżają. Będę na szóste, więc prawdopodobnie w następnym okrążeniu. No, nie zdziwię się, jak ktoś już się pokusi o zjazd, ale tak starałbym się, żeby kogoś podciął na ich miejscu. Przede wszystkim na miejscu Hamiltona. Nie, to się przyjemnie się jeździ potem, tylko ten zakręty są strasznie ciężkie do jazdy, przede wszystkim dla mnie. Może powinienem bardziej... To jest tor uliczny, no. Generalnie uwielbiam tory uliczne oprócz Monako. Nie no, znowu. Straszne uślizgi to są w tej grze. Też bardzo dużo też razy mówiłem na tamtym odcinku. Straszne są uślizgi, no ale to... No po coś ze mną zrobił, no. Się troszeczkę nie dziwię. Powinien zrobić się za Hamiltonem, a teraz o wiele lepszy wyjazd z zakrętu, jeszcze z DRS-em. Ja będę za nim jechać, żeby generalnie mógł się jeszcze obronić, no ale to jest chyba już niewykonalne. Chociaż. Jedziemy takim samym tempem. Opóźniłem to hamowanie. Próbuję się wychylić. No ale to nie jest próba ataku. Hamilton w tym momencie zjeżdża.
Okay, the pit window's open, so let's box this lap, box this lap.
Już box. Magnussen dzięki temu też wysoko.
Sergio is in for his soft.
Sainz na hardach. Ja już czuję, że w tych oponach po prostu już nie mam przyczepności. Tak jak mi się dosyć fajnie jeździło na pierwszych dwóch okrążeniach.
Sergio's in the pit.
Tak teraz już nie. Sainz mnie atakuje.
The gap behind us is 2.2 seconds.
Nie wiem, jak to wyjeżdżać czysto. Ja tak będę uderzał, no to mogę nawet stracić miejsce z Sergio Perezem. Ja dzisiaj to zaryzykuję. Ja sobie niestety zwiększę docisk. Bo po prostu się źle czuję na zakrętach. Nie chcę, żeby mi zmieniali skrzydła na softy. Teraz jest to trzy prosta. No świetnie.
Mind that front wing, it's going to need replacing if it takes too much damage.
O Jezu, poczekajcie, bo ja jak coś robię, czyli patrzę na przykład, jak się pytam, sobie uszkadzam skrzydło. Jeszcze raz. Stan pojazdu.
Air conditioning still
Dobra, teraz jest dobrze. Ja sobie uszkadzam skrzydło, jak się skupiam na tym. Sainz mnie może zaatakować z DRS-em. Nic nie może zrobić, to nie może się wychylić. Sainz też zjeżdża. Nie! No i ja kliknąłem... Ja przepraszam za powtórki. Miałem idealnie 80.
Okay, off we go, back to the front.
Idealnie 80 zrobiłem.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stretch.
Wjechałem w Haasa.
We're happy with that one.
No i Leclerc mnie wyprzedza.
Pit strategy complete.
O.
See these tyres through to the end now.
Zdecydowanie więcej przyczepności. I teraz musi być wycisk. Dobra, zdecydowanie lepiej jeździ. Zdecydowanie. Potwierdzam to. I to chyba widać po tym, jak przejeżdża sobie tą szykanę.
No i mamy DRS-a, tu chyba powinien, nie, tu jeszcze nie ma, ale na następnej prostej musimy mieć, w sensie prawdopodobnie będziemy mieli, nie zepsuję tego to zakrętu, będziemy mieli DRS-a. No, to zadanie się lepiej jeździ, to już mówiłem, to powiem jeszcze raz, tu Perez atakuje Leclerca, a i my będziemy próbowali się przybliżyć do Hamiltona, który teraz jest szybszy od nas, przez to, że zwiększyliśmy siłę docisku. Perez oczywiście wyprzedza Charlesa Leclerca. Tu Hamilton oraz Leclerc będą ze sobą walczyli. Troszeczkę przycisnę, żeby miał kolejnego DRS-a. Na szczęście nikt nie ma DRS-a. Najszybszy sektor trzeci. Ole! W ogóle nie zagapiłem się. Wyjechałem, no i straciłem czas do Lewisa. Nie, nie wierzę. Jeszcze uderzyłem w bandę. Nie no. Mam problemy, żeby się przybliżyć do niego na prostej. A ja robię coś takiego. O Jezu, znowu. No i już użyłem ze skrzydła.
The Ferrari driver's just completed a pass for the lead of the race.
Znowu wyprzedzę Sergio Pereza. Charles. Nie, no nie wierzę.
Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. 1.5 seconds.
Dobra. Mimo tego, że uszkodzone skrzydło jest, to mam szansę walczyć, jak widzę, tylko że bez DRS-u to mi będą strasznie prosto uciekać.
And that's just 5 laps to go in the race.
To nie jest to, co było przed chwilą, bo sobie zwiększyłem docisk. I to jest pół sekundy. 2 sekundy. 1,7. Więc w tych zakrętach to się opłaca.
The Red Bull driver has the lead.
1 i 2, no znowu nie, nie, nie.
The gap to your teammate ahead is 2.6 seconds.
Bo teraz robimy najszybszy czas. No i znowu ten wyjazd, no ale teraz był mniejszy. Znowu to się odbiłem od tej bandy. No znowu to jest 1,7. No dlaczego?
No walczę, powinien się tu nie przybliżać.
Tsunoda's in first place.
Nie, Tsunoda nie prowadzi. Tsunoda jest chyba na ostatnim miejscu. W tym momencie już nie, bo z Alfa Romeo walczymy. Wszystko przez skrzydło, przez to jak ja jeżdżę. Gdybym pojechał normalniej, to bym już był przed nimi. Walczyłbym z Checo Perezem. I tak to mi tutaj Solar Troll będzie objeżdżał. Nie, bo się dobrze blokuje i nie może uciec. No ale Carlos Sainz też po prostu zrobił mnie jak dziecko. Ale my jesteśmy Max Verstappen. Nie oddamy czwartej pozycji. Teraz bym musiał zrobić takie bardzo, takie niesamowiaste okrążenie. No nie, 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 nie. Ja nie jestem w stanie się przyzwyczaić, że ten bolid jest tak bardzo skrętny. On jest zbyt skrętny i nie umiem się do tego przyzwyczaić, dlatego walę tak. Są szybkie zakręty, które mają mały łuk. Może tak jestem jeszcze w stanie, no ale to są takie maluteńkie szanse. No już nie da rady. No, oni nam po prostu uciekają tak niesamowicie. Tak mocno. Ja nawet bym zrobił... Dobra, może nie 5 sekund, no ale... No i tu teraz akurat jest za mało skrętny. Wtedy, kiedy potrzebuję, jest za mało skrętny.
Dobra, widzowie, teraz też tak na zakończenie ja bym załatwił czerwoną flagę, o, żebyście zobaczyli, jak wygląda, no nie wiem, czy już teraz, już jeszcze będzie. Troszeczkę. Poczekajcie chwilkę.
Okay, gap to the car ahead is 7.5 seconds.
Tylko Stroll albo Sainz, spróbujemy na nie podjechać, to próbujemy załatwić czerwoną flagę, bo jak widzicie, to jest 8-6. Czy to on może mnie puścić? No i nie ma niestety czerwonej.
We've only got 2 laps of fuel left.
Ale... O! Wyeliminowaliśmy go. Czy to będzie czerwona?
I've got information on Stroll. They're retiring from the race.
No niestety nie ma. Oj. Ja już patrzcie, możemy sobie zobaczyć, jak wygląda pobocze. Ostatnio się ślizgam. Tu możemy zobaczyć, kto wygrywa aktualnie, no jeszcze nie wygrywa on. Moje oponki jest strasznie gorąco, to się nagrzejemy bardziej. Więc idziemy do boksu. Dobra, widzowie, coś mi tu nie pasi. No ale to by było na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, no nie wiem, jak to można spodobać ten wyścig.
Right, let's go. Come on. That stop was slower than we ideally wanted to see.
No a więc, ja się z wami żegnam. Cześć.